Nazywam się Wojciech Andrzejewski.
A ja Damian Sobkowski.
Jesteśmy uczniami klasy trzeciej B Publicznego Gimnazjum imienia Władysława Stanisława Reymonta w Bądkowie, miejscowości gminnej w województwie kujawsko-pomorskim.
Chcielibyśmy zaprezentować film, który pokazuje, jak zmienił się stan dróg na terenie naszej gminy dzięki funduszom europejskim.
Większość dróg w naszej gminie wygląda tak.
W Polsce w ciągu roku w wypadkach drogowych ginie ponad pięć tysięcy osób. W naszym kraju ginie dziesięć osób na sto wypadków i jest to trzy razy więcej niż wynosi średnia europejska. Do natychmiastowego remontu eksperci Generalnej Dyrekcji zakwalifikowali trzy tysiące trzysta kilometrów dróg. Z ogólnego zestawienia wynika, że po najgorszych drogach jeżdżą kierowcy z Małopolski i Kujawsko-Pomorskiego. Co trzeci kilometr wymaga natychmiastowego remontu.
To jest tylko gra, ale wypadki tego typu mają miejsce w rzeczywistości. A takie są ich skutki.
Mamy nadzieję, że po ukończeniu remontów, które dofinansowane są ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, wszystkie drogi na terenie naszej gminy będą wyglądać właśnie tak.
Dlaczego akurat taki temat? Odpowiedź jest prosta. Na co dzień mamy do czynienia ze stanem dróg w naszej gminie, podróżując autobusem szkolnym do naszego gimnazjum.